Witajcie. Dziś nie będzie tu mojej gęby. Nie będzie potoku słów. Nie będzie żartów. Będą tylko słowa. Dla jednych tylko, dla innych aż słowa. Kilka lat temu nie sądziłem, że mój alkoholizm będzie mi w stanie odebrać wszystko. A tak właśnie się stało. Jesteś w stanie stracić coś, co w życiu masz najcenniejsze? Abstrakcja? Nigdy nie wierzyłem w Boga. A dziś Mu dziękuję za coś. Za to, że żyję. Za to, że udało mi się wrócić. Za to, że jestem. Jestem szczęściarzem. Wielu tego szczęścia nie miało. Innym się nigdy nie uda. Miliony istnień przed nami. Miliony istnień po. Przeżyje dramat. Straci wszystko. Pozna samotność. Przywita śmierć. Żaden z nich kiedyś by w to nie uwierzył. Abstrakcja, mówili. Wielu z was również tak myśli. Wielu to zlekceważy. Grup wsparcia w Polsce jest mnóstwo. W jednej są setki, w innej tysiące. Każdy z nich kiedyś był w waszym miejscu. I każdy popełnił błąd. Nikt nie wierzył, że może tak być, że będą bliscy śmierci, że będą bezsilni. Abstrakcja, mówili. Teraz dziękuję Bogu. Dziękuję, że żyją. Bardzo łatwo można przemienić swoje życie w koszmar. W koszmar, z którego ciężko jest się obudzić. Ciężko jest znaleźć drogę, gdy każda jest rozmyta, niewyraźna. Każda wydaje się groźna. Zawsze kochałem marzyć, marzę do dziś. Alkohol mnie zniszczył. Zniszczył całe miliony, zniszczy i was. Schematy będą podobne. Choroba będzie podobnie postępować. Jedni się opamiętają, zawrócą. Inni się zatracą, polegną, przegrają. Wy macie jeszcze wybór. A to ogromny luksus. Słowo jeszcze jest tu kluczowe.
Te słowa będą za milion lat znaczyły to samo, co znaczą dziś. Nie dajcie sobie niczego zabrać. Nie przegrywajcie życia. Dobranoc.